Słuchajcie, widzowie, ja pod swoim domem znalazłem jakiś list przewiewający. Co w nim może być? Aż sam sprawdzę, a wy w tym czasie zostawcie łapkę w górę. Tam widać strzałki? Strzałki jakieś? Co to ma być? Co taki szyfr? To kiedyś miałem w szkole, że niby tam były kratki i niby jak szły takie wskazówki, to się szło za nimi i te takie linie rysowało na kratkach. Ale co to jest? To tak będzie działać, jak wiatr wieje, jejku. Czyli najpierw prosto. No to idziemy prosto. Przez huśtawkę nie będę przechodzić, chociaż nie mogę. Prościuteńko, prościuteńko. Teraz mi pokazuje, że w prawo. No to idziemy w prawo. Okej, się. Co mamy dalej? Kolejna wskazówka to w dół i prawo. Tu naprawdę coś jest pod trójką. Co to jest? Kolejna wskazówka. Kartka? Co ona mi ma pomóc? Może Goldie coś wie? Może Goldie odczyta coś swoim wzrokiem? Najlepiej pójdę z tym do niego. Tylko strzałki, pusta kartka, nic więcej. Naprawdę nic nie możesz rozczytać. No niestety, ale jedynie co widać, to prześwity na tamtej kartce. Powiedz jakie? Przecież tu nic nie widać takiego. O czym tobie chodzi, Goldie? Może pieski to tylko umiem powiedzieć, ale widzę to tutaj A, dziwnie napisane, J, A, I, A, I, B, E, L, Aibel. Aibel? Co to Aibel? Nic nie słyszałam, co się zaczyna na Aibel. Nazywa Aibel. A może coś tutaj te strzałki, kolory pokazują? Ładny, B, Z i czy. Nibzi trzy? Co to? To nie ma sensu. Po co to jest tutaj? Coś to chyba ma wspólnego z naszą zagadką, ponieważ nie jest podpisane ani Kamień, który to był przytrzymywał kartki, to przecież takie kamienie mamy tam z tyłu. No popatrzcie, przecież one są identyko kompletnie. Ten, który przytrzymywał list, i te nasze. Także więc one chyba coś wiedzą. Nie wiem wcale. To dziwne wyszło, jakaś buźka. Nie wiem, co to może znaczyć, ale nie umiem rozczytać ani jednej litery więcej. Oprócz tych, które ja już przeczytałem. Tak, lisz mnie, Goldie. No bo po prostu nie mogłem więcej znaleźć. Mogłem przeczytać tylko te, już zapomniałam nawet jakie. Dobrze, że chociaż to potrafisz, Goldie. Właśnie miałam zamiar wyjść na dwór, ale patrzę przez okno, że tam jest kolejny list. Tylko że tym razem w kopercie i to takiej dużej, przy skrzynce, przy furtce, dalej, o wiele dalej. Bo wcześniej mnie Goldie zawołał i powiedział, że niby coś tam ma być. Okej, no to powiem jemu, że widzę coś.